Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam Was na recenzje książkowe, które będą dobrą propozycją na prezent na Dzień Dziecka. Są to książki od wydawnictwa Znak. Pierwszą propozycją, którą chciałabym Wam pokazać, to jest niesamowita pozycja, która uważam, że przydałaby się w każdej biblioteczce, w każdym domu. Self-Regulation, jak się lubić w świecie pełnym różnic. Jest to książka w twardej oprawie, która opowiada o różnorodności, która występuje między dziećmi, ale nie tylko dziećmi, bo również nami dorosłymi. Mamy w tej książce sześć rozdziałów, każdy rozdział opowiada o innej odmienności, bo mówimy tutaj między innymi o autyzmie, o mutyzmie wybiórczym, o problemach z integracją sensoryczną i o wielu, wielu innych problemach, ale również na przykład o rywalizacji między rodzeństwem. I po każdym z tych rozdziałów jest też takie wyjaśnienie dla rodzica. I te opowiadania są napisane w bardzo aktualnym sposób dla naszych dzieci. To mi się bardzo podoba, bo dzięki temu bardzo dobrze trafiają do dzieciaków. A więc mamy tutaj na przykład opowiadania, w których dzieci bawią się Super Zingsami albo Pokemonami, czyli tym, czym aktualnie faktycznie dzieci się bawią, czym się interesują, dzięki czemu też je to bardziej ciekawi. Te opowiadania są wciągające i w naprawdę piękny sposób opowiadają o różnorodności. I zobaczcie, rysunki w tej książce może nie są jakieś duże, ale przepięknie oddają to, co jest w tej książce napisane. I ja Wam muszę powiedzieć, że już przy pierwszej opowieści tej książki miałam łzy w oczach. Naprawdę jest to przepiękna książka, która mm, pomoże naszym dzieciom nie tylko w zrozumieniu wielu rzeczy, ale także w nauce empatii i pomoże im także zrozumieć wiele zachowań, które mogły być dla nich dotychczas niezrozumiałe, z którymi się gdzieś tam styknęli, ale nie wiedzieli, jak się w danej sytuacji zachować. Także jest to naprawdę bardzo cenna propozycja. Kolejna propozycja, którą chciałabym Wam pokazać, jest to już klasyka, bo są to książki o misiu Paddingtonie. Ja mam tutaj książki Być jak Paddington oraz jeszcze o Paddingtonie. Ta książka jeszcze o Paddingtonie ma sto pięćdziesiąt stron, więc naprawdę sporo. Jeżeli chodzi o ilustracje, to nie ma ich tutaj dużo i są one raczej dość małe. Jest to książka przeznaczona dla dzieci od czwartego roku życia i oczywiście opowiada o przesympatycznym niedźwiadku, który przybył z dalekiego Peru, zamieszkał z rodziną Brownów i wywrócił ich życie do góry nogami. Ale ten niedźwiadek to, słuchajcie, jest Stworzenie przepełnione empatią, dobrym nastawieniem do sytuacji, które go spotykają i do ludzi, które, którzy go otaczają, którzy niekoniecznie zawsze są do niego odpowiednio nastawieni. Bardzo ciepła, bardzo empatyczna pozycja, którą moje dzieciaki naprawdę bardzo, bardzo lubią. Te książki są w serii, a więc jeżeli Wam się spodobają, to możecie sobie wtedy kupić kolejną część. Kolejna kultowa pozycja to jest pozycja Powrót do Stumilowego Lasu. Jest to oficjalna kontynuacja przygód znanego nam Kubusia Puchatka i przygody w tej książce są zupełnie nowe, ale bohaterowie pozostają ci sami. I e, taka główna mądrość e, o przyjaźni e, mimo wszystko e, też płynie z tej książeczki. Pokażę Wam jeszcze, jak wyglądają ilustracje, bo te ilustracje moim zdaniem są naprawdę takie malownicze, delikatne, ale przepiękne. I ta książeczka jest mm, dla dzieci od czwartego roku życia, wykonana w twardej oprawie i ma ponad dwieście stron, więc też jest co czytać z pewnością. Kolejna propozycja dla nieco starszych już dzieci to jest seria o Mikołajku. Są to książeczki dla dzieci od szóstego roku życia. One są, zobaczcie, dość cienkie, są lekkie, są w miękkiej oprawie i wydane są w formie komiksu. Dlaczego to wszystko ma takie znaczenie? Dlatego, że one są przeznaczone dla dzieci od szóstego roku życia, a więc mogą służyć już do pierwszych prób samodzielnego czytania. I tak właśnie mój syn, który jest na tym etapie, właśnie bierze sobie te książeczki i sam je już czyta. One opowiadają też takie historie, które trafiają do dzieci w tym wieku. Są napisane w takim tonie, w taki sposób, że faktycznie bardzo interesują dzieciaków. I mamy, jak widzicie, tych części sporo, więc możemy sobie wybrać odpowiednią część, która będzie nas interesowała. I są to też takie propozycje, które możemy zabrać wszędzie, czy pojedziemy nad morze, na plażę, gdziekolwiek pojedziemy, to możemy sobie taką książeczkę zabrać, żeby dziecko mogło ją sobie po prostu czytać. Kolejna propozycja jeszcze dla młodszych dzieci, to będzie propozycja dla dzieci od trzeciego roku życia i to też są kultowe postacie, bo jest to Bolek i Lolek. Bolek i Lolek w serii Rosnę z Bolkiem i Lolkiem, nowe przygody tych bohaterów. Są one bardziej aktualne, bardziej dostosowane do naszych czasów, a więc i lepiej trafiają do naszych dzieciaków.
One są wydane w twardej oprawie. E, przygody są nowe, ale postaci są te same. I bardzo podobają mi się rysunki w tych książeczkach, bo one oddają dokładnie takiego ducha Bolka i Lolka, jakiego znamy. E, I ta seria zawiera kilka książeczek. Tutaj mamy Bolek i Lolek, Piracka przygoda, bajka o odwadze, Bolek i Lolek szukają skarbu, bajka e, o wychodzeniu z tarapatów, czyli coś, co Bolek i Lolek bardzo lubią, i Bolek i Lolek i zaczarowana lokomotywa, bajka o kreatywności. Kolejna propozycja to będzie coś yy, na pomysł na prezent taki bardzo oryginalny dla fanów Harry'ego Pottera, dla fanów czarodziejów i magii, bo mamy tutaj nieoficjalną książkę kucharską Hogwartu. Bardzo podoba mi się już sama okładka tej książki i czcionka, jaką jest wykonana, bo mi się kojarzy z takim podręcznikiem rodem z Hogwartu. I mamy tutaj zbiór aż pięćdziesięciu przepisów ułożonych w różnych kategoriach. Mamy tutaj śniadania, przystawki i przekąski, lunche, obiady, desery, napoje. Spójrzcie, tutaj mamy często spotykane pojęcia kulinarne, tutaj mamy śniadania. Wszystkie te przepisy opatrzone są zdjęciami. Ilustracje, które gdzieś tam się pojawiają na tych stronach, są też, wiecie, dostosowane do tej tematyki, więc myślę, że dla fanów Harry'ego Pottera to będzie prawdziwa gratka. I ostatnia propozycja, jaką chciałabym Wam dziś pokazać od wydawnictwa Znak, będzie dla starszych dzieci i dla dzieci, które lubią takie już bardziej kryminały, opowieści w takim duchu. Jest to książka Swiftowie, Zagadka, Zamęt i Zbrodnia. I zobaczcie, jaka ta książka jest w ogóle gruba. Ona ma czterysta sześćdziesiąt stron. Obrazków nie ma tutaj dużo, więc dużo do czytania, ale wszystkie te obrazki są wykonane w tym samym tonie, one są czarno-białe, więc nawiązują do tej takiej, o, tutaj mamy coś większego, kryminalnego. Jest to opowieść kryminalna o takim mroczniejszym charakterze, ale utrzymana w takim zabawnym duchu. I to już wszystkie propozycje, które chciałam Wam dziś pokazać. Znajdziecie je również na moim blogu prawdziwe bogactwo kropka p l, na który bardzo serdecznie Was zapraszam, a za dziś Wam już bardzo serdecznie dziękuję.